Ani. Może szukacie apki, która umiliłaby wam czas w jednym znajomym, intymnym miejscu. Poznajcie tajemnicę, która zostaje schowana za drzwiami W C. Zapraszam do oglądania. Lecimy! Ha! Next challenge. Pan. Jestem za szybki na tą grę. Yy... Czysty kibelek i spokój ducha. Yy... Aha. Daf. Yy... Wszyscy zaspokojeni. A! Przecież się starałem. No cóż, że tak powiem, sprawa została spuszczona. Dzięki!